Cześć, zapraszam na wykład na temat śródmózgowia, czyli tego środkowego, zarówno pierwotnego, jak i wtórnego pęcherzyka mózgowia. Mam nadzieję, że powoli wdrażasz się w to nazewnictwo, czym jest przodomózgowie, tyłomózgowie czy kresomózgowie. Jeśli jednak wciąż masz z tym problem, to odsyłam do wykładu Podstawy i podział układu nerwowego. Natomiast teraz rozłóżmy śródmózgowie na czynniki pierwsze. Jak zwykle w przypadku struktur mózgowia zaczniemy od podziału. Śródmózgowie możemy przetłumaczyć jako mezencefalon lub midbrain. W przekroju strzałkowym mózgowia po prawej u góry możemy je zaznaczyć w tym miejscu. Należy nadmienić, iż śródmózgowie to pierwszy element pnia mózgu, brainstem, w skład którego wchodzi jeszcze most oraz rdzeń przedłużony. Główna rycina tego slajdu przedstawia przekrój poprzeczny śródmózgowia w widoku od dołu. Idąc od tyłu zauważamy dwa wypukłe elementy. Tworzą one pokrywę, tectum. Następnie spory zakres istoty szarej i białej, który nazywamy nakrywką, tegmentum. Niestety w tym miejscu język polski sprawia, że te dwie składowe często się ze sobą mylą. Proponuję zapamiętać, że pokrywa tectum rzeczywiście pokrywa od zewnątrz śródmózgowia, konkretnie od tyłu, natomiast nakrywka powinna się nakładać od góry, a jej kształt może się pokrywać z nakrywką od garnka. Idąc do przodu widzimy, iż śródmózgowie tak jakby się rozdziela na dwie części. Są to odnogi mózgu. Pojedynczo crus cerebri. Będą zawierać jedynie istotę białą. Zatem opisywana część mózgowia zasadniczo składa się z trzech części. Natomiast w piśmiennictwie wyróżnia się także tak zwany konar mózgu, cerebral peduncle. Jest to po prostu odnoga mózgu wraz z nakrywką. Oznaczyłem zarys tej struktury na rycinie. Jeśli będziesz miał problem z rozpoznaniem śródmózgowia na przekroju poprzecznym, to polecam porównanie do legendarnej myszki Miki, której uszy są odpowiednikami odnóg mózgu. Możemy przejść do szczegółowego omówienia. Zaczniemy od pokrywy tectum.
Głównym jej składnikiem jest tak zwana blaszka pokrywy, inaczej nazywana.
Cześć! Dzięki za oglądnięcie mojego filmiku. Jeśli jesteś zainteresowany wykładami z anatomii, to zapraszam Cię na moją platformę szkołaanatomii.pl. Znajdziesz tam pełne wersje wideo wykładów oraz ponad 1000 pytań testowych podzielonych tematycznie. Szkoła Anatomii to także miejsce, gdzie możesz rywalizować z innymi studentami, zdobywając osiągnięcia i tytuły, a równocześnie dobrze się przy tym bawiąc. Zatem jeśli chcesz otrzymywać cyklicznie dawki wiedzy, zasubskrybuj mój kanał i zapisz się na newsletter. Linki znajdziesz w opisie filmu. Dzięki Ci za uwagę. Do zobaczenia. Szkoła Anatomii, Maciej Haberka.